Od czego zacząć naukę hiszpańskiego? Jako lektorka tego pięknego języka słyszałam to pytanie chyba już tysiące razy. I chociaż wiele osób w odpowiedzi oczekuje listy pierwszych zagadnień albo konkretnych materiałów, prawda jest taka, że to nie od tego warto zacząć naukę. Aby była skuteczna i przynosiła nam realne efekty, zacząć trzeba od naszego nastawienia. Bo najczęściej to nie brak talentu czy brak czasu nas blokuje, zatrzymuje i powoduje brak efektów. Zatrzymują nas mity i przestarzałe przekonania, które nosimy w sobie. Te, które potrafią sprawić, że po kilku tygodniach nauki mija nam zapał, ustępując miejsca zwykłej frustracji. Dlatego w tym nagraniu rozprawię się z 5 najpopularniejszymi mitami dotyczącymi nauki języka, które naprawdę utrudniają start. A na końcu pokażę Ci jasną, konkretną ścieżkę nauki, którą sama wybrałabym, gdybym dziś zaczynała uczyć się hiszpańskiego. Polecę materiały i podsunę gotowy, realistyczny plan startowy, z którym zaczniesz w końcu robić widoczne postępy. Mit numer 1. Muszę robić wszystko idealnie, perfekcyjnie. Perfekcjonizm często wydaje nam się sprzymierzeńcem. Z jednej strony budzi w nas ambicje, sprawia, że dbamy o szczegóły i to jest oczywiście piękne. Ale w nauce języka bardzo szybko potrafi zamienić się w coś, co nie pomaga, tylko blokuje i po prostu nam nie służy. Właśnie dlatego od wielu uczniów i uczennic słyszę: nie mogę robić błędów, bo źle się nauczę. Jeśli popełniam błędy, to znaczy, że nie umiem języka. Muszę od razu robić wszystko perfekcyjnie. To są przekonania, które oczywiście mają nas chronić przed oceną, przed porażką, ale niestety nie wspierają naszego rozwoju. A rozwój zawsze wiąże się z oswajaniem dyskomfortu. Takie myśli zamykają nas w miejscu, w którym boimy się spróbować, bo boimy się, że zrobimy coś nieidealnie. Dlatego jeśli chcemy naprawdę ruszyć z hiszpańskim do przodu, potrzebujemy nowej, zdrowszej narracji. Takiej, która nas wspiera, a nie paraliżuje. Jak zatem możemy ją zmienić? Po pierwsze, zamiast mówić nie mogę popełniać błędów, bo źle się nauczę, pomyśl, błędy są tylko informacją, nie porażką. Najważniejsze, żeby wyciągnąć z nich wnioski. Dzięki temu uczę się szybciej. Po drugie, zamiast przekonania, jeśli popełniam błędy, to znaczy, że nie umiem języka, wypróbuj to.
Błędy popełnia każdy, kto się uczy. To dowód na to, że podejmuję działanie, a nie na to, że sobie nie radzę. Po trzecie, zamiast muszę od razu robić wszystko perfekcyjnie, możesz pomyśleć. Na początku ważniejszy od perfekcji jest każdy jeden mały postęp i odwaga, aby próbować dalej. Albo na przykład zamiast muszę znać wszystko w lekcji na 100%, zanim pójdę dalej. Spróbuj tak. Nie muszę pamiętać wszystkiego od razu. To, co ważne, wróci, a reszta ułoży się z czasem. Po piąte, zamiast jeśli czegoś nie rozumiem od razu, to dowód na to, że się do tego nie nadaję, spróbuj pomyśleć. To normalne, że ucząc się języka nie jestem w stanie od razu wszystkiego zrozumieć. To po prostu część procesu nauki. Mit numer 2. Nie mam talentu do języków. Chyba mój ulubiony mit, bo to zdanie słyszę naprawdę często i to wcale nie tylko od osób początkujących. Czasem, na przykład na konsultacjach do mojego kursu od podstaw, Hiszpański Start, wiele osób zaczyna wypowiedź od takiego zdania. Ja to w ogóle nie umiem tego hiszpańskiego, bo ja nie mam talentu do języków. I potem zaczynają mówić po hiszpańsku. Okazuje się, że mówią w miarę płynnie, w miarę poprawnie i swobodnie. Dlatego postawmy sprawę jasno. Talent nie jest warunkiem do nauki języka. Talent jest tylko przywilejem, który może ułatwić kilka rzeczy na starcie. Ale absolutnie nie decyduje o tym, czy ktoś nauczy się mówić po hiszpańsku, czy też nie. Problemem nie jest brak talentu, tylko przekonanie, że ten talent jest potrzebny. Współczesna nauka języków opiera się nie na jakimś darze, tylko przede wszystkim na regularności, umiejętności skupienia uwagi, dobrych materiałach, sensownym planie nauki, no i małych, drobnych, codziennych krokach. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo to oznacza, że hiszpańskiego może uczyć się każdy, kto po prostu daje sobie szansę i trzyma się właśnie tych małych kroków. Dlatego zamiast narracji o braku talentu, dużo bardziej wspierająca będzie taka. Mogę uczyć się języka we własnym tempie, na własnych zasadach. Nie potrzebuję do tego żadnego wrodzonego talentu. To, co naprawdę mnie wspiera, to małe, ale sumienne kroki, które mogę robić każdego dnia. Mit numer 3. Jestem za stary, za stara, żeby czegoś się nauczyć. To przekonanie wraca zaskakująco często, zwłaszcza u osób, które bardzo chcą się uczyć, ale jednocześnie mają jakieś takie poczucie, że ich czas już minął. I za każdym razem, kiedy to słyszę, ja słyszę w tym nie fakt, ale obawę, że nauka będzie trudniejsza niż kiedyś. A prawda jest taka, że w dorosłości uczymy się inaczej, a nie gorzej. Dorośli mają lepszą samodyscyplinę, większą świadomość swoich celów, bogatsze doświadczenie, które może wykorzystać, I dużo bardziej praktyczne podejście. I to wszystko sprawia, że nauka języka idzie im bardzo stabilnie. No i jeszcze jedno, nie zapominajmy o tym, że nauka języka w dorosłości fantastycznie wpływa na mózg. Pobudza pamięć, poprawia koncentrację, zwiększa neuroplastyczność, a nawet działa ochronnie, spowalniając procesy starzenia się mózgu. To jak najlepszy trening mentalny. Przy okazji uczysz się czegoś, co daje Ci realne korzyści w życiu, takie jak poczucie bezpieczeństwa w trakcie podróży. Bardzo często na wspomnianych tutaj już konsultacjach spotykam osoby 40+, 50+ czy 60+, które zaczynają uczyć się hiszpańskiego, ale gdzieś tam noszą takie przekonanie w sobie, że to zapamiętywanie idzie im dużo gorzej, że dużo wolniej się uczą, że pewnie to już jest za późno i tak dalej, i tak dalej. Ale po kilku tygodniach potrafią się w podstawowy sposób skomunikować i zaczynają budować zdania. Także moim zdaniem wiek jest nie przeszkodą, a raczej może być przewagą, bo jesteśmy wtedy po prostu dużo bardziej doświadczeni i mamy inne podejście do tej nauki, takie bardziej odpowiedzialne. Dlatego warto przyjąć bardziej wspierającą narrację. Na przykład, mój wiek nie określa moich możliwości. Mogę uczyć się w swoim własnym rytmie i bez presji. Im jestem starszy czy starsza, tym lepiej wiem, po co to robię, a to ogromna siła. Albo na przykład, mogę zacząć uczyć się nowych rzeczy w każdym momencie mojego życia. Najważniejsze jest to, że zaczynam i próbuję. Mit numer 4. Pójdę na lekcję z lektorem, wtedy na pewno będę mieć motywację do nauki i jej nie przerwę. To przekonanie słyszę wyjątkowo często. Wiele osób naprawdę wierzy, że samo zapisanie się na lekcję 1 na 1 sprawi, że tam motywacja się pojawi i że ktoś będzie ich trzymał w ryzach. No i jakby jasne, tutaj trzeba sobie powiedzieć, że takie lekcje 1 na 1 z lektorem mogą być świetnym wsparciem, mogą dać strukturę, odpowiedź na pytania, kontakt z językiem, ale nie gwarantują motywacji, bo ona nie przychodzi z zewnątrz. Motywacja nie rodzi się od samego umówienia się na lekcję. Ona jest efektem nawyku, a nawyk buduje się codziennymi, małymi krokami, tak naprawdę pomiędzy lekcjami. I mówię to z doświadczenia jako lektorka. Bardzo często też zdarzało się, że były osoby, które umawiały się na lekcje, a potem na nie nie przychodziły i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę w praktyce bardzo często na zajęciach 1 na 1 to się zdarza. Zdarza się też, że komuś świetnie idzie na lekcji, ale potem między jedną lekcją a drugą nic się nie dzieje.
I to nie dlatego, że ktoś jest leniwy, tylko dlatego, że liczył na to, że kontakt z lektorem załatwi za niego regularność, no i później jest zdziwienie, że tych efektów nie ma tak szybko. A to właśnie tak zupełnie nie działa. Najpierw potrzebujemy rytmu, rutyny, kilku minut z językiem dziennie. Dopiero potem takie lekcje stają się naprawdę skuteczne, bo budujemy na bazie, którą już mamy i włączamy do tego nawyk. I widzę to też u osób, które dołączają do hiszpańskiego startu, bo w kursie oczywiście mamy lekcje wideo, ale są także wspomniane już tutaj konsultacje. One bardzo pomagają w motywacji, bo można sobie przychodzić na takie spotkania, opowiadać, jak nam idzie nauka. No i oczywiście odpowiadamy sobie tam na pytania albo pracujemy z blokadą w mówieniu, w takich bezpiecznych warunkach, ale same konsultacje to nie jest najważniejsza część kursu, bo najważniejszą pracę wykonujesz Ty, zaglądając regularnie do lekcji i przerabiając moduły, robiąc ćwiczenia, pracując z fiszkami, no i po prostu mając kontakt z językiem dzień po dniu. I to właśnie ta codzienność, Twoja samodyscyplina buduje realny postęp i prawdziwą motywację. Mit numer 5. Hiszpański jest łatwy, więc nauczy się go z aplikacji. To przekonanie pojawia się bardzo często, bo hiszpański faktycznie brzmi przyjemnie i wielu osobom wydaje się prostszy niż inne języki. I moim zdaniem jest to prawda. Hiszpański jest łatwy, nie ma skomplikowanej wymowy, ma w miarę logiczną gramatykę i łatwo załapać podstawy. Oczywiście trudniej robi się później, na wyższych poziomach, na przykład wtedy, kiedy do akcji wkracza subjuntivo, ale nie oszukujmy się, łatwy nie oznacza sam się nauczy, a na pewno nie nauczę się tylko z aplikacją, bo aplikacje są świetne do kilku rzeczy. Do powtarzania słówek, utrwalania jakichś prostych struktur, krótkich, codziennych ćwiczeń. Natomiast nie uczą języka jako całości, także tutaj trzeba sobie jasno to powiedzieć. Widzę to wyraźnie u osób, które do mnie trafiają. Wielu kursantów i kursantek mówi wprost: kupiłem Twój kurs, bo uczyłem się w aplikacji przez kilka miesięcy, no i dalej nie potrafię powiedzieć jednego dłuższego zdania. Albo mam nauczonych 3000 słówek, ale nadal nie umiem budować z nich zdań. Więc taka aplikacja oczywiście pomaga, ale nie zastąpi takiej uczciwej, prawdziwej nauki. Także świetny dodatek, ale nie jakaś taka konkretna ścieżka. Tak naprawdę najlepsze efekty daje połączenie aplikacja jako dodatek i na przykład kurs z realnym wsparciem lektora czy lektorki, który poprawi Cię, kiedy będzie potrzeba, no i przede wszystkim prowadzi Cię krok po kroku. A teraz czas na moją konkretną ścieżkę nauki hiszpańskiego, taką, którą sama bym wybrała, gdybym zaczynała Dzisiaj, patrząc na swój hiszpański z perspektywy 18 lat tak naprawdę nauki, od licealistki przez studentkę aż po pracę lektorki, widzę jedno. Najlepiej działa podejście proste, konsekwentne i oparte na małych krokach. Punkt pierwszy. Na początku mikrorytuał, 5-10 minut dziennie. Na samym starcie najważniejsze nie są materiały ani idealna metoda, tylko stworzenie rytmu, który da Ci poczucie, że naprawdę coś robisz. I to może być 5-10 minut dziennie. Oczywiście z czasem można sobie zwiększać ten czas, ale na początek wystarczy. No i to zawsze może być trochę słówek, krótkie filmiki, muzyka w tle, osłuchanie się z językiem, bo to buduje jakiś rodzaj fundamentu. No i nie perfekcja, tylko powtarzalność. Po drugie, potem wejście już też w kurs, który poprowadzi od podstaw krok po kroku. Masz już wdrożony nawyk i teraz warto sobie nadać tej nauce jakąś strukturę. I tutaj mówiąc zupełnie szczerze, wybrałabym taki kurs, który przede wszystkim pokazuje wszystko w odpowiedniej kolejności, jest praktyczny, życiowy, czyli taki, który po prostu pomaga Ci nauczyć się czegoś, co wykorzystasz w prawdziwym życiu, na przykład w podróży do Hiszpanii. Wybrałabym też kurs, który raczej nie rozwlekałby jakoś mocno teorii i który uczyłby komunikacji od pierwszych lekcji, no i po prostu też pozwalał uczyć się elastycznie, kiedy naprawdę <laughs> miałabym na to czas, no bo w tej zabieganej rzeczywistości to jest też bardzo, bardzo ważne. I ja właśnie dlatego stworzyłam kurs Hiszpański Start, bo dokładnie z takiego kursu sama chciałabym się uczyć, kiedy zaczynałam te 18 lat temu. Z tego kursu skorzystało już ponad 7000 osób, także wiem, że on działa, bo daje po prostu jasną ścieżkę, ale jednocześnie pozwala uczyć się w swoim tempie. Także to byłby mój fundament, moja taka główna droga. Po trzecie, wdrożyłabym jakieś dodatki. W moim przypadku na pewno byłyby to książki, bo ja lubię sobie też popracować z papierem. No i ja oczywiście polecam Hiszpański na lekko, czy też Mów Bien do nauki słówek, Hiszpański na lekko do powtórek z gramatyki. Oczywiście to jest taki rodzaj urozmaicenia, wzbogacenia słownictwa, czy też właśnie utrwalenie konstrukcji gramatycznych. Po czwarte, na pewno starałabym się mieć jak najwięcej kontaktu z takim żywym językiem, także materiały autentyczne, krótkie filmiki na YouTubie, TikToki, rolki albo memy po hiszpańsku. To jest naprawdę świetna droga do tego, żeby też sprawdzać się troszeczkę w takich autentycznych materiałach. Na pewno seriale, na początku z napisami po hiszpańsku, żebym sobie tutaj mogła też rozszyfrowywać pewne konstrukcje. No i podcasty na moim kanale, takie podcasty dla początkujących z transkrypcją też są dostępne. No i oczywiście podsumowując to wszystko, nie mogę zapomnieć o mówieniu, bo dopiero wtedy jakby ta nauka ma sens, ale ja osobiście zdecydowałabym się na mówienie dopiero wtedy, kiedy czuję, że mam bazę. Ja bym się nie zmuszała do mówienia od pierwszego dnia, bo to generuje we mnie jakiś taki rodzaj presji, wolałabym tego uniknąć. I ja osobiście bym zaczęła mówić dopiero po około miesiącu albo nawet 2 miesiącach, ale takiej regularnej, sumiennej nauki, wtedy, kiedy znałabym już kilka podstawowych struktur, jakieś słownictwo dookoła codziennych sytuacji, no i gdybym czuła, że te fundamenty, takie absolutne fundamenty mnie już nie blokują. I w tym momencie mówienie staje się dużo bardziej takie komfortowe, naturalne i przede wszystkim o wiele mniej stresujące. No i oczywiście, gdybym mogła wybierać miejsce, w którym próbowałabym mówić po hiszpańsku, to spróbowałabym takich pierwszych rozmów w warunkach bezpiecznych i takich wspierających, takich, które lekko mnie stresują, ale może nie do końca paraliżują, bo to właśnie ten taki delikatny, ale kontrolowany też stres najbardziej rozwija naszą umiejętność mówienia. Dlatego właśnie w hiszpańskim starcie konsultacje pełnią dokładnie taką rolę, są przestrzenią, w której możesz spróbować mówienia wtedy, kiedy jesteś na to gotowy czy gotowa. I teraz podsumowując w skrócie, moja ścieżka to byłby przede wszystkim po pierwsze na pewno rytuał językowy, 5-10 minut, oczywiście w miarę możliwości stopniowo bym sobie ten czas wydłużała. Po drugie kurs z jasną ścieżką, dla mnie byłby to hiszpański start. Po trzecie może jakaś aplikacja pojedyncza, ale na pewno też książki jako wsparcie. Po czwarte, kontakt z prawdziwym językiem już od pierwszych dni. Po piąte, mówienie wtedy, kiedy czuję, że mam z czego budować i kiedy czuję się gotowa. I to właśnie jest ścieżka, od której sama zaczęłabym naukę hiszpańskiego, gdybym dziś startowała od zera. Prosta, spokojna, a jednocześnie naprawdę skuteczna. Dajcie znać w komentarzach, od czego Wy zaczęlibyście swoją naukę hiszpańskiego. Być może są tutaj osoby, które myślą o tym, żeby zacząć właśnie naukę i wezmą sobie coś od Was z Waszych historii, z Waszych doświadczeń. Ja też jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. No i widzimy się następnym razem. Hasta pronto!